Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jako że zbliża się koniec roku, to pomyślałam, że czas na podsumowanie tego 2020 roku. Oczywiście kosmetyczny, nie żadne inne. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co chciałam Wam dzisiaj pokazać, zostańcie ze mną do końca. Zapraszam. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić kciuków w górę, subskrybować kanał i piszcie w komentarzach, jakie są Wasze ulubione kosmetyki z tego 2020 roku. Mam kosmetyki i z makijażu, i z pielęgnacji oczywiście. I zaczniemy od makijażu. Jeżeli słyszycie, że tam trąbi samochód, to nie wiem, czy tam się jakieś dzieci bawią, czy coś. Czekałam i czekałam, czekałam, ktoś tam po prostu usilnie trąbi. Mam nadzieję, że tego nie słychać za bardzo. Zaczniemy od makijażu i może zacznijmy od początku, czyli od podkładów. Podkłady mam dwa. Jeden jest stosunkowo nowy, ale już go używałam w sumie dość sporo, więc tak, mogę powiedzieć, że jest on odkryciem tego roku. Jest to oczywiście ostatni produkt, który był w teście, czyli podkład Shiseido. Dokładnie to jest podkład, czy tylko Sport BB Compact. Ja mam w kolorze medium i powiem szczerze, że jestem tak po prostu zauroczona, zakochana tym produktem, że jakbym mogła, to bym się nim <laughs> malowała codziennie, chociaż nie wychodzę czasem z domu, więc nie ma to sensu. Jest to po prostu taki, jak ktoś nie widział testu, taki produkt w kompakcie. Tutaj mamy gąbeczkę, tutaj mamy lustereczko. Taki produkt. I jest on przeznaczony dla osób, które prowadzą aktywny tryb życia. Jest on wodoodporny, wytrzymuje 15 minut w wodzie, dobrze pamiętam, i 30 minut intensywnej aktywności fizycznej. I powiem Wam, że jest to prawda. Nie sprawdzałam jego wodoodporności, ale bardzo ciężko się go zmywa, więc jestem w stanie uwierzyć, że po prostu samą wodą no raczej nie powinien spłynąć, ani się rozmazać, ani nic się nie powinno z nim stać. Absolutnie nie przeszkadza mi to, że się ciężko go zmywa, po prostu trzeba użyć jakiegoś olejku albo dwufazowego produktu, żeby go usunąć z twarzy, ale absolutnie nie jest to żaden problem. Jest to produkt, który ja bym poleciła, tak jak mówiłam w teście, właśnie jeżeli na przykład chcemy wyglądać ładnie, kiedy na przykład idziemy na siłownię albo na jakiś fitness, albo na przykład kiedy idziemy na plażę i basen i wiemy, że na przykład będzie ciepło, albo jest taka szansa, że na przykład ochlapiemy się wodą. To polecam Wam ten produkt, jest on świetny. Moim zdaniem też bardzo dużą zaletą jest to, że kupujemy całą tą jakby puderniczkę, a jak nam się skończy, to wymieniamy sobie tylko ten wkład, który jest tutaj. Kolejny podkład to jest podkład, który mam już znacznie dłużej i jest tak samo moim ulubionym jak ten Shiseido. Jest to mianowicie podkład z Rituals. Dokładnie to się nazywa Miracle Foundation. Ja mam w kolorze Ivory Beige. Oczywiście też możecie znaleźć na moim kanale test tego produktu. I za co ten podkład tak lubię? Przede wszystkim za to, że całkiem dobrze kryje.
I ma takie wykończenie satynowo, lekko matowe, ale on jest bardzo miękki, bardzo... Takie ma miękkie wykończenie, takie bardzo... Wygląda skóra po prostu na taką zdrową, wypoczętą, nie ma takiej... Bardzo taki jest naturalnie wyglądający, o, to jest takie słowo, które mi brakowało, przy dość dobrym kryciu. Nie jest to podkład, który jest bardzo długotrwały, więc potrzebna jest do niego baza i jest potrzebny jakiś dobry puder utrwalający w przypadku cery takiej jak moja. Ale powiem Wam, że tu jest napisane, że on zawiera wyciąg z ametystu i coś w tym jest. Po używaniu tego podkładu nawet 2 dni z rzędu już od razu widać, że ta skóra jest jakaś taka ładniejsza, jakby nie umiem Wam powiedzieć co, ale może to jest tylko efekt placebo, <laughs> nie wiem, może. Ale powiem Wam szczerze, że ja widzę, że moja skóra jest bardziej miękka, taka ma ładniejszy kolor, taka jest jakby wypielęgnowana i zawsze to widzę, kiedy używam tego produktu, ale minimum musi to być tak 2 dni z rzędu, nie po jednym razie. Po jednym razie jak go się zmywa, to czuć, że ta skóra jest taka, nie jest taka zmęczona, nie jest taka szorstka, że mamy ochotę ją tak naprawdę mocno wypielęgnować, żeby ona wróciła jakby do takiego stanu sprzed nałożenia podkładu. Naprawdę jest to podkład, który absolutnie nie obciąża cery. Moim zdaniem świetny produkt na co dzień. I naprawdę już nie używam, <laughs> naprawdę nie używam nic innego poza tymi dwoma produktami. I myślę, że to się przez najbliższy czas nie zmieni. Ten podkład występuje w dwóch wersjach. Biała skówka jest do cery normalnej i suchej, a czarna jest do mieszanej i tłustej. Ale to jest ten sam podkład, tylko po prostu ma dwie wersje do dwóch różnych typów cery, więc ja Wam bardzo serdecznie polecam ten podkład. Jeżeli chodzi o makijaż twarzy, to mam też dwa pudry, które chciałam Wam pokazać. Jest to Make Up For Ever, który już pewnie pokazywałam milion razy. Jest to po prostu Ultra HD Micro Finishing Loose Powder. On jest w takim kolorze translucent. Ja go bardzo lubię, on bardzo dobrze matowi, on jest bardzo drobno zmielony, dosłownie taki pyłek, mgiełka jest po prostu świetny. Naprawdę z każdym podkładem, nawet jakimś takim, który jest naprawdę dość mocno rozświetlający, bardzo dobrze się zgrywa, bardzo ładnie wygląda, długo utrzymuje mat i jest bardzo wydajny. <laughs> Ja go mam już naprawdę długo i nie widzę, żebym cokolwiek zużyła, a naprawdę używam go bardzo często, prawie za każdym razem. A drugi podkład, znaczy drugi puder, to jest coś zupełnie z drugiej strony szali, czyli podkład, co ja z tym podkładem? Puder rozświetlający z Laura Mercier. Ja go mam z tego pudełeczka Sephora Favorites i to jest też kolor Translucent Loose Setting Powder. Ja go uwielbiam pod oczy i czasami tutaj na cały środek twarzy, jak używam na przykład jakiegoś mocno matującego podkładu, takiego na przykład typu Huda albo coś takiego, to wtedy ten puder na środek twarzy, bo bardzo ładnie to wygląda, ale głównie pod oczy. Bardzo ładnie wygląda, nie roluje się, nie zbiera, jest bardzo delikatny, nie robi takiego uczucia, takiej suchości, bardzo, bardzo delikatny, bardzo naturalnie wygląda, naprawdę bardzo dobry i bardzo ładnie odbija światło, ale w taki bardzo naturalny sposób, że mamy wrażenie, że to jest naprawdę skóra, a nie, że mamy coś na niej, więc polecam. I też jest bardzo wydajny. Ja mam tą taką travel size wersję, to jest 9,3 grama. A dla porównania ten Make Up For Ever, który jest pełnowymiarowy, jest 8,5, więc tego <laughs> jest więcej, chociaż w teorii kupujemy go jako travel size, bo można go u nas w Sephorze kupić w tej wersji, więc jeżeli się zastanawiacie, to sprawdzajcie zawsze <laughs> gramatury, bo się potem okazuje, że coś, co jest pełnowymiarowym produktem, okazuje się mniejsze niż w niektórych przypadkach travel size. Więc jak ktoś kupuje ten w pełnym wymiarze, to ja nie wiem, ile tam jest gramów, ale to pewnie ze 20 i jak to zużyć. Jestem bardzo ciekawa, czy się to w ogóle <laughs> komuś udaje. Ostatnia rzecz do makijażu twarzy to będzie Hoola z Benefitu. Ja wiem, że to jest produkt, który wszyscy znają od lat i wszyscy lubią bądź nie lubią, ale ja go też mam teraz od niedawna, też właśnie z Sephora Favorites i powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę <laughs> idealny bronzer. Ja mam tą taką klasyczną wersję, bo chyba teraz jest jakiś inny odcień jest, jeżeli dobrze mi się wydaje. Po pierwsze, malutki, kompaktowy, bardzo fajne, lekkie pudełeczko. Ten pędzelek, powiem Wam szczerze, go używam i jest naprawdę spoko. Bardzo ładnie tutaj się nim pracuje, bardzo łatwo. Magnesik oczywiście, więc się nie otwiera i kolor jest po prostu piękny, bo on jest taki coś nie za chłodny, nie za ciepły, więc jest taki idealny i bardzo łatwo się z nim pracuje, bardzo łatwo się on rozprowadza po twarzy, bardzo łatwo się blenduje, nie robi plam, wygląda bardzo naturalnie, naprawdę świetny produkt. I myślę, że też taka wersja mini to jest coś, co będzie naprawdę trudno zużyć, więc jeżeli też się zastanawiacie, czy kupić, to spróbujcie. Wersja mini jest świetna, polecam. Pewnie pełnowymiarowa też, ale chodzi o to, że jakby większa szansa, że się go zużyje w ten sposób. I co? Teraz został nam już tylko makijaż oczu. Mam dwie palaty, dwie paletki i jeden tusz, więc zacznijmy od tuszu. Chyba strasznie szybko mówię, coś tak czuję, ale dobra. To jest tusz. I znowu Sephora. <laughs> I znowu Sephora Size Up. I powiem Wam szczerze, że ten tusz to jest chyba jeden z lepszych tuszy, jakie w życiu używałam. On się dokładnie nazywa Extra Volume Super, nie, Extra, jak to? Tu są jakby chyba dwie nazwy. Dobra, przeczytam tak. Super Size Volume, chyba to jest to, o co chyba chodziło. Size Up. I to jest taki tusz, który pogrubia, wydłuża, rozdziela, ma piękny czarny kolor i on się absolutnie nie kruszy, nie osypuje, nie rozmazuje, ale przy tym bardzo łatwo się zmywa, co jest dla mnie bardzo ważne, bo na przykład jest taki jeden tusz chyba z Benefitu. To po prostu nie lubię się nim malować, bo on się po prostu nie lubi zmywać. I się trzeba namęczyć i natrzeć oko i potem jest niefajnie. A to jest taki produkt, który w sumie nie mogę powiedzieć o nim nic złego. Ma bardzo fajną szczotkę, taką jak ja lubię, naturalną, taką w sensie klasyczną, taką nie silikonową, tylko taką prawdziwą szczotę do tuszu. Ja jestem fanką takich szczotek, więc to już jest kolejna rzecz na plus. Więc polecam, jak się zastanawiacie nad jakimś fajnym nowym tuszem, to ten jest super. Jeżeli chodzi o paletki, to to jest paletka, którą nie wiem jak długo mam, ale mam. I powiem Wam szczerze, że polecam coś takiego, może niekoniecznie tą, ale to jest dokładnie NYX Elite Lingerie, czyli taka bardzo neutralna paletka podstawowa, która się przyda tak naprawdę każdemu i wszędzie. Bardzo są jasne te kolory, bardzo delikatne, nawet te ciemne. Myślę, że to jest też kwestia tego, że NYX nie ma najwyższej pigmentacji, ale moim zdaniem w tej palecie to jest akurat na plus, bo nawet te ciemne kolory wychodzą dość, one nie wychodzą blade, ale one wychodzą dość delikatne i takie bardzo na dzień. Więc nawet jeżeli te kolory, te dwa tutaj, o te, wydają się dość ciemne, to one jednak są bardzo, moim zdaniem, na dzień. Smoki na pewno się tym nie da zrobić, absolutnie to jest wykluczone, ale delikatny na dzień makijaż, bądź jako baza do czegoś bardziej szalonego, są naprawdę bardzo dobre. I drugą paletką jest paletka z Hudy. Ja mam wersję Topaz Obsession i to jest taka paletka pomarańczowych cieni, jak już samo pudełeczko sugeruje. I powiem Wam szczerze, że po tym jak ja kupiłam ten podkład z Hudy, to ja jakoś tak się trochę zniechęciłam, ale ta paleta mnie przekonała, że może jednak nie trzeba oceniać wszystkiego tylko po tym, jaki mam stosunek do jednego produktu. Powiem Wam, że ta paleta jest naprawdę świetna. Jakość tych cieni jest powalająca i nawet nie chodzi o pigmentację, ale chodzi o sposób, w jaki one się ze sobą łączą, jak one się blendują, jak prosto się z nimi pracuje. Wydaje mi się, że nawet ktoś, kto nie ma dużej wprawy, a się boi takich ciemnych kolorów, raczej moim zdaniem powinien zainwestować w cienie, które się bardzo dobrze blendują, bo to wtedy Ułatwi pracę, zwiększy nasze poczucie pewności siebie w tym, co robimy z cieniami, jeżeli one będą z nami łatwiej współpracować i dadzą nam jakby szansę na to, żebyśmy zrobili to łatwiej, nie szybciej, ale żeby to po prostu wyglądało ładnie. Więc jeżeli się zastanawiacie nad jakąś taką, nawet nie dużą, bo ona nie jest duża ta paletka, w sensie to jest tylko 9 kolorów, ale mi się wydaje, że wystarczająca, żeby coś pokombinować i się pobawić. Ja ją bardzo lubię, mimo że ja nie jestem jakąś fanką bardzo błyszczących cieni, to te są akurat takie, może to są moje kolory, dlatego <laughs> uważam, że są całkiem okej. Naprawdę, bardzo ją lubię. Nawet nie wiem, czy to widać, kamera oddaje, że są już nawet tak dość mocno zużyte. Może oprócz tego tutaj, ja bym powiedziała, że taki musztardowy. Jakoś ten kolor chyba najmniej do mnie przemawia, ale reszta jest naprawdę super. I co? W ten sposób zakończyliśmy kwestię make-upu, więc teraz będzie pielęgnacja. I zacznę od dwóch rzeczy, znowu z Sephory. I to są dwa peelingi, do ust i do dłoni. Ten już się pojawił w ulubieńcach, a ten chyba jeszcze nie miał szansy się pokazać, więc to są produkty, które są chyba teraz już dla mnie takie jakby niezastąpione. Ten produkt, czyli peeling do dłoni, jest po prostu świetny. Wydaje mi się, że jest chyba tylko jedna wersja, że to chyba są 4 kremy i jeden peeling i to jest z miodem. To jest po prostu świetne. On tak bardzo ładnie peelinguje i pielęgnuje dłonie przy tym, że naprawdę nie wyobrażam <laughs> sobie go już nie mieć. A przy tym jest przystępna cena, bo on u nas chyba kosztuje 21 dirhamów, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. A drugi produkt to jest peeling do ust i ja mam wersję z Dragon Fruit, czyli co smoczy owoc po polsku się mówi. I jakby abstrahując też od smaku, koloru, zapachu, to samo to, jak on ładnie peelinguje usta, na przykład jakbym porównała właśnie do tego skigo, którego miałam, to ten jest bezkonkurencyjny. Ma bardzo, w sensie nie, jakby idealną ilość tych drobinek, że nie jest ich za dużo, nie jest ich za mało, na takiej zasadzie, że możemy zrobić tak, usta są wypeelingowane, jeżeli się nie brzydzicie, możecie połknąć, <laughs> jeżeli się brzydzicie, wycieramy po prostu usta, bo wydaje mi się, że to jest peeling cukrowy tutaj, więc spokojnie można to ewentualnie zjeść. I usta po nim są naprawdę bardzo gładkie, bardzo miękkie i przy okazji nawilżone. Więc to tak szybko z takiej pielęgnacji. Jeżeli chodzi o szampon, bo w sferze szamponu tu jest po prostu niedościgniony zwycięzca w tym roku, czyli Loreal Elvive Dream Long. Tu mam taką mniejszą buteleczkę, ale ile dużych butelek zużyłam? To ze 3 to już na pewno, jak nie ze 4. I jak tylko jest jakaś promocja, to uzupełniam zapas. To jest szampon przeznaczony do włosów długich i powiem Wam, że moje włosy są ciężkie, mam ich dużo, są takie sianowate, wysokoporowate, więc generalnie niezbyt przyjazne w pielęgnacji. One ani nie są proste, ani się nie chcą kręcić <laughs> jakoś specjalnie, a dzięki temu szamponowi jestem w stanie ułatwić sobie <laughs> współpracę z nimi, bo one tak, są bardziej odbite u nasady, są takie sypkie, są gładsze. Zauważyłam, że się właśnie mniej rozwalają końcówki, mniej się łamią, są bardziej elastyczne, bo nie mogę powiedzieć, że są jakoś dużo bardziej nawilżone, są jakby takie w odczuciu bardziej elastyczne, takie bardziej miękkie, nie są już takie sztywne jak były. Naprawdę ten szampon zmienił dość dużo w mojej pielęgnacji i w moim podejściu do moich włosów. I zostało nam jeszcze tak, jeżeli chodzi o, może jeszcze o ciało, to jest peeling The Ritual of Chado z Rituals. Generalnie polecam Wam markę Rituals, jeżeli szukacie jakiegoś fajnego prezentu, to dla kogoś to tam na pewno coś znajdziecie. Ja ten peeling Wam pokazywałam, on już się mi prawie skończył niestety. Chyba pokazywałam go, jak kupiłam. Cześć, muszę powąchać chwilę. Och, to jest po prostu taki zapach, jak jesteście fanami herbaty, to ta zielona seria jest po prostu dla Was. To pachnie herbatą i czymś jeszcze. Taką herbatą, jak kiedyś była, ja już chyba to mówiłam, jak byłam dzieckiem, to u dziadków się piło taką herbatę ze szklanki w koszyczku. To jest ten zapach. Po prostu, przysięgam Wam, to jest po prostu piękne. Ale już abstrahując od tego zapachu, to jest peeling, który jest peelingiem cukrowym i on jest w takiej oliwkowej, tłustej jakby zawiesinie i nic więcej. Przepięknie on peelinguje skórę. Skóra po nim pachnie bardzo długo, nawet jeszcze jak zrobimy peeling wieczorem, to następnego dnia jeszcze ten zapach się utrzymuje na skórze. Jeżeli byśmy użyli balsamu do ciała z tej samej serii, to myślę, że spokojnie do następnego dnia wieczorem skóra by tym pachniała. Już pomijam, że pachnie piżama, pachnie pościel tym, to jest super, ale skóra jest też przepięknie po nim nawilżona. I to nie jest tak, że jest nawilżona, że jest oblepiona czymś, tylko po prostu czuć, że skóra jest nawilżona i bardzo wypielęgnowana. Jeżeli chodzi o twarz, to mamy tutaj trzy, w sumie dwa kosmetyki i jedną rzecz. I zaczniemy od kosmetyku takiego, czyli Number 7 Laboratories i to jest taka pasta do czyszczenia, która jest maską, którą taką na noc. Zostawimy ją po prostu na noc.
I to jest taka maska, która... Jeśli tutaj nie jest napisane, ja pamiętam, że to było w pudełeczku, to była ulotka. Ja nie pamiętam, jaki tu jest składnik taki aktywny. Kurczę, wiecie co? Naprawdę powinnam to sprawdzić chyba. No ale nie sprawdziłam. Nie pamiętam, ale tutaj nie czy to są jakieś kwasy czy coś. Nie pamiętam. Ale jest to maska, która generalnie oczyszcza, odświeża, wygładza skórę. Zostawiamy ją oczywiście na noc. Ją można zostawić na przykład na 15 minut, ale efekt jest, podejrzewam, dużo, dużo mniejszy. Ona się wchłania, ale zostaje jakby taka warstwa na skórze, ale taka, że nie mamy wrażenia, że jest lepka, że się nam ubrudzi pościel czy coś. Nie, nie ma takiego dyskomfortu, więc pod tym względem też jest super. I rano jak wstajemy i zmyjemy tą maskę, to jest takie wow, jakbyśmy się wyspały tak naprawdę <laughs> ze 12 godzin. Więc jeżeli macie mało czasu na spanie, to to też jest bardzo pomocne, żeby wyglądać lepiej. I naprawdę te maski takie, które zostawiamy na noc, moim zdaniem, jak ktoś się młodą mamą, to są chyba takim czymś niezbędnym, naprawdę. A jeżeli chodzi o tą, to jest napisane, że to jest jakiś Smart Clear Complex, ale kurczę, widzicie, no teraz będzie mi to chodzić po głowie, co tu jest za ten czynnik, ten składnik aktywny. I ją trzeba stosować 2-3 razy w tygodniu i faktycznie jak się jej używa 2-3 razy w tygodniu, to skóra wygląda dużo lepiej, ładniej, jest bardzo czysta, pory są ściągnięte, mniej widoczne, wszystko jest takie gładsze, jest takie, nie ma takiego uczucia ściągnięcia, ale jest taka skóra napięta. Naprawdę to jest taki produkt, który działa wielozadaniowo, jest po prostu świetny. I ostatni kosmetyk to jest krem z Antipodes, to jest nowe pudełeczko, już jeden zużyłam i właśnie przyjechał do mnie niedawno. Drugi to jest krem na noc, wersja z awokado. To jest taki krem, który pod wpływem ciepła zamienia się w taką bardziej wodnistą, olejową konsystencję. Jest po prostu świetny. Jeżeli lubicie takie tłuste rzeczy na noc, takie olejkowate, to ja Wam polecam. Jest naprawdę świetny. To jest 60 ml i powiem Wam szczerze, że ja tak sobie patrzę, <laughs> mi się wydaje, że to jest mało. W sensie mało, on się gabarytowo wydaje mały, no bo to jest więcej niż standardowy krem, ale jest bardzo wydajny i jest po prostu świetny, <laughs> naprawdę. Ja chyba bardziej go nawet lubię niż ten takie overnight serum z Kiehl'sa, takie to granatowe. Moim zdaniem jest lepsze i jest tańsze i jest 92% składników jest naturalnych i zawiera kolagen, więc generalnie same pozytywy. Jedyne co to teraz tu patrzę, że mamy 6 miesięcy, żeby go zużyć, ale to dlatego, że on prawdopodobnie jest właśnie na naturalnych składnikach, nie ma żadnych jakichś zbędnych konserwantów, więc dlatego, ale polecam, polecam, polecam. I na sam koniec coś, co zmieniło moją pielęgnację w dość dużym stopniu. Jest to oczywiście to, o czym ostatnio też niedawno pojawił się film na kanale, więc jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to odsyłam tam, ale jest to, poczekajcie, ten włos mi tutaj nie daje spokoju. Dobra. Ale jest to Derma Roller z marki Swiss Clinic. Ja nie będę się rozwodzić, bo tam jest niżej, jak zjedziecie gdzieś w dół, to na kanale jest film, ale jest to po prostu takie urządzenie, które sprawia, że nasza skóra wygląda lepiej, kosmetyki się lepiej wchłaniają. Jest to po prostu moje chyba jedno z większych odkryć tego roku i bardzo się cieszę, że mam to urządzenie. I też chyba już sobie nie wyobrażam, żeby go nie mieć, chociaż jest to coś, co wymaga od nas systematyczności i nie ma wymówki, że mi się nie chce dzisiaj. Jak trzeba zrobić, to trzeba, bo inaczej nie ma efektów. To więc tylko dla upartych i cierpliwych, <laughs> że tak powiem. Chociaż ja nie jestem cierpliwa, ani uparta jestem, ale cierpliwa raczej nie. Ale mimo wszystko jak się widzi efekty, to i więcej mamy chęci, żeby coś używać, robić, prawda? Więc to ewentualnie, patrzcie, to jest tak ładnie zapakowane, takie jest ładne to opakowanie, że super na prezent, więc polecam to Wam też. Film z tym jest na kanale, jakby chcecie wiedzieć więcej o tym. Dobra, rozgadałam się. I co? To wszystko już. To jest moje podsumowanie kosmetyczne roku 2020. Mam nadzieję, że ten następny będzie lepszy pod każdym względem. Mam nadzieję, trzymam za to bardzo mocno kciuki, żeby było lepiej, czego i Wam, i sobie życzę. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!